Uuu, cześć sto dwadzieścia cztery. Dasz się przejechać? Bujaj się! Okej.
Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Mercedesa G L E Coupe. I tak, testowany egzemplarz ma opcjonalne zawieszenie e-active Body Control, które kosztuje bagatela trzydzieści sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych i pozwala na widoczne na filmie podskakiwanie. W praktyce ma to za zadanie wykaraskać nas z terenu, czyli na przykład jak osiądziemy na piaszczystym podłożu, to to telepanie w połączeniu z jazdą do przodu ma nas z niego wykaraskać. Mówię teoretycznie, bo w praktyce każdy film, jaki widzicie z tym autem w internecie, to po prostu bounsowanie w rytm muzyki. I wcale się temu nie dziwię. Ta funkcja na asfalcie budzi uśmiech każdego i co druga osoba wyjmuje telefon i nas nagrywa. Dobra, ale po kolei. Zacznijmy test od wyglądu. Mercedes G L E Coupe to modny S U V typu coupe na bazie modelu G L E, czyli przód i przednie drzwi są niemal takie same jak w G L E, a od połowy nadwozie zaczyna płynnie opadać, tworząc coś na wzór właśnie auta coupe. Ot taka moda, którą zapoczątkowało B M W X sześć. I w sumie nawet podobałoby mi się testowane G L E Coupe, bo od boku wygląda dobrze, masywnie, nawet ten smutny tył jestem w stanie przełknąć, ale atrap już nie. Co to, to nie. Nie dość, że są atrapy wylotów powietrza po bokach, to na dodatek mamy fatalne atrapy wydechów po dwóch stronach, a prawdziwy wydech jest tylko po jednej. No to jest smutne i straszne. Piękny za to jest lakier, taka butelkowa zieleń, która prawdziwe swoje oblicze objawia w słońcu. No super wygląda. W ogóle za G L E Coupe niemal wszyscy się odwracają, bo jest wielki i napompowany. Nawet znaczek z przodu na grillu jest wielkości małej pizzy, a koła mają aż dwadzieścia dwa cale. Szkoda tylko, że ten wzór jest tak zabudowany, a nadkola są ogromne, przez co i tak koło wygląda, jakby miało z osiemnaście cali. Nie wiem też trochę, co myśleć o tym progu. Z jednej strony chyba nie pasuje, a z drugiej, jak auto podniesiemy do góry, to faktycznie próg się przydaje, żeby się wdrapać do środka. Tak czy inaczej, G L E Coupe robi wrażenie. Zwłaszcza swoimi wymiarami. Auto ma niemal pięć metrów długości, dwa metry szerokości oraz metr siedemdziesiąt trzy centymetry wysokości. No jest wielkie.
I tak jak mówię, mamy tutaj zawieszenie elektrohydrauliczne, które ma masę ustawień. Po pierwsze, możemy z kabiny regulować wysokość auta i mamy cztery różne wysokości. Do tego dochodzi opcja na przykład obniżenia samego tyłu z poziomu bagażnika, żeby był łatwiejszy dostęp do kufra, ale to żadna nowość. Dużo aut miało już takie bajery. Ale z opcją skakania chyba nigdy się nie spotkałem. Opcja nazywa się tryb uwalniania i włączamy ją w trybie off-road, kiedy zawieszenie jest maksymalnie podniesione. I tak skacząc możemy jechać do prędkości piętnaście kilometrów na godzinę. Ale skakanie to tylko jedna z funkcji. Druga, równie spektakularna, to sterowanie każdym pojedynczym kołem. Czyli mamy cztery suwaki na ekranie i można kołami w dowolny sposób sterować na wysokość. No kurczę, lowrider normalnie. I teraz takie moje przemyślenia, że funkcje bez wątpienia spektakularne i pewnie w terenie pomocne, tylko kto wjeżdża suwem za ponad pół miliona złotych na dwudziestodwucalowych kołach o profilu trzydzieści pięć i na szosowych oponach w teren? Odpowiedź jest prosta. Nikt. No chyba że to skakanie jest po to, żeby wytelepać śnieg, jak nam pod pięciogwiazdkowym kurortem zasypie auto. Tak czy inaczej, szanuję Mercedesa za wprowadzenie czegoś takiego do seryjnej produkcji. I to mimo nawet tego, że jest to bajer raczej nikomu niepotrzebny. To pora zajrzeć do bagażnika. Ten ma pojemność sześćset pięćdziesiąt pięć litrów, czego w sumie nie widać na pierwszy rzut oka. A to za sprawą drugiego dna i tego wielkiego schowka pod spodem. Niestety nieregularnego schowka, więc żeby się idealnie zapakować, trzeba trochę kombinować. Fotele oczywiście można położyć na płask i wtedy uzyskujemy tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt litrów. W kufrze znalazłem też haczyki na zakupy, złącze pod zapalniczkę, dodatkową przegródkę z boku oraz Mercedes oferuje elektrycznie otwierany hak holowniczy. Tak, elektrycznie. I musimy go wyklikać na ekranie. Wszystko po to, żeby nie wybrudzić sobie rąk podczas rozkładania. Zresztą, podobno te atrapy wydechów też są dlatego, bo ludzie nie lubią, jak mają brudne wydechy. Ech. Dobra, to pora wsiąść do tyłu. Tak jak mówiłem, w G L E Coupe dach nam opada, ale na szczęście nie tak dużo, żeby mi przeszkadzało. Ja mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i zarówno na nogi, jak i na głowę mieszczę się. Oczywiście na nogi mam znacznie więcej wolnej przestrzeni, ale i na głowę jest ok. Niestety kanapa nie ma regulacji oparcia, co w tej klasie powinno już być. Jest za to podłokietnik z dwoma miejscami na poje, mamy też oddzielną strefę klimatyzacji, dodatkowe nawiewy na słupkach oraz podgrzewanie kanapy. No i jest tutaj bardzo, ale to bardzo wygodnie.
Ale jeszcze lepiej jest z przodu. Klasycznie dla Mercedesa fotel sterujemy z panelu na drzwiach, co jest w sumie wygodne i fajnie wygląda. Fotel w moim egzemplarzu ma wentylację, podgrzewanie, a także i kilka różnych trybów masaży. No nie chcę się wychodzić z tego miejsca. Nieco gorzej mam z deską rozdzielczą i już tłumaczę dlaczego. Wygląda fenomenalnie, to na pewno. To znaczy robi ogromne wrażenie, ale jest też super skomplikowana w obsłudze. Tutaj każdy element z tych dwóch połączonych razem ekranów jest do personalizacji i poważnie, można się pogubić. Do tego możemy wszystko albo zmieniać za pomocą tych touchpadów na kierownicy, albo za pomocą dotyku, albo za pomocą tego touchpada na środku, albo i nawet możemy sobie porozmawiać z Mercedesem i na przykład spytać go o pogodę.
Hej Mercedes,
Słucham?
sprawdź mi proszę pogodę w Warszawie.
Teraz w Warszawie zachmurzenie jest duże z temperaturą wynoszącą osiemnaście stopni. Wieczorem zachmurzenie będzie umiarkowane z najniższą temperaturą wynoszącą osiemnaście i najwyższą dwadzieścia jeden stopni.
A i tam o pogodę. Można poprosić Mercedesa, żeby opowiedział żart.
Hej Mercedes,
Tak, proszę.
opowiedz dowcip.
Przepraszam, ale zaprojektowali mnie niemieccy inżynierowie.
Naprawdę, cała obsługa jest mocno zagmatwana, ale jak się nauczysz mniej więcej tych funkcji i gestów, to działa naprawdę bardzo dobrze. Jakość ekranów jest świetna, system działa naprawdę szybko i reaguje bardzo dobrze na dotyk i jest super widoczny nawet w ostrym słońcu. Ja jestem konserwatystą, jeśli chodzi o ekrany i najchętniej zabroniłbym ich używania w autach, ale jak już mają być, to niech działają tak jak tutaj. A że mamy jeden wielki ekran, no to kwestia gustu. Mi to się nie podoba, ale większość ludzi jest zachwycona. Ja też nie jestem zachwycony z jakości materiałów. Te są momentami zbyt, no jakby to powiedzieć, sztuczne czy nawet plastikowe. Nawet ta skóra jest jakaś taka twardawa, a plastiki oraz drewno potrafią zaskrzypieć. Wiem, że Mercedesa stać na więcej, więc to mi się nie podoba. Świetnie za to, że nie mamy piano black, tylko mój egzemplarz miał opcjonalne wykończenie z drewna i to wygląda świetnie. Za to jest plus. W tym wielkim tunelu środkowym G L E skrywa też sporo schowków i takich bajerów jak ładowarka indukcyjna, czy możliwość podgrzewania lub chłodzenia napojów. Fajne. Dalej mamy zamykany duży schowek w podłokietniku oraz miejsce na dużą butelkę w drzwiach. Przed pasażerem mamy największy schowek, który w opcji może skrywać na przykład flakonik z perfumami, które są rozpylane w kabinie. Na bogato. To pora zajrzeć pod maskę. Tutaj testowane G L E posiada największego oferowanego diesla, czyli czterysta D. A czterysta D to, tak jak nazwa wskazuje, to dwa przecinek dziewięć litrowy turbodiesel V sześć o mocy trzystu trzydziestu koni. Tak, czasy, kiedy nazwa sugerowała pojemność silnika, już przeminęły bezpowrotnie. Tak ten diesel pracuje.
Pewnie tego dobrze nie słychać, ale jest on niesamowicie cichy i kulturalny, a dodatkowo kabina G L E jest świetnie wyciszona, więc początkowo ciężko w ogóle poczuć, że mamy do czynienia z klekotem. No i teoretycznie ma świetne osiągi, gdzie setka powinna się pojawić na stoperze po pięć przecinek siedem sekundy, co jak na auto, które waży ponad dwie przecinek trzy tony, jest genialnym wynikiem. Ja to oczywiście sprawdziłem. Wynik to niestety sześć przecinek siedem sekundy, czyli o sekundę gorzej. Dziwne, bo odczucia są znacznie lepsze i w trybie sport G L E aż kopie nas po plecach przy przepięciu biegów. Tak czy inaczej, sześć przecinek siedem sekundy to i tak dobry czas jak na tak wielkie auto. Niestety Mercedes ma laga na skrzyni i musimy chwilę poczekać, aż G L E zbierze się do napędzania. Ale jak już się zbierze, to robi to bardzo ładnie i co ważne, pary nie brakuje nawet powyżej prędkości autostradowych i to jest w nim piękne. Naprawdę, ten silnik świetnie pasuje do tego auta i do pokonywania dużych dystansów. Samochód jest niesamowicie komfortowy i co ważne, pali w miarę akceptowalnie. Przy stu czterdziestu auto pali dziewięć i pół litra, a przy stówce siedem. Szkoda tylko, że bak paliwa ma sześćdziesiąt pięć litrów, co jest dość skromnym rozmiarem jak na tak duże auto, ale i tak w trasie da się zrobić siedemset kilometrów. W mieście znacznie mniej, bo ja miałem spalanie na poziomie dwunastu do trzynastu litrów i to tak minimum. W ogóle w miarę niskie spalanie oraz cisza w kabinie na trasie to zasługa dziewięciobiegowej skrzyni biegów z drążkiem zamontowanym za kierownicą, czyli klasycznie już w Mercedesach. To jest super wygodne, a skrzynia, tak jak mówiłem, no niestety ma małego laga podczas przyspieszania. Na szczęście auto szybko nadrabia dużym momentem obrotowym i wyprzedzanie to kwestia chwili. Wróćmy jeszcze do zawieszenia i kwestii komfortu. O ile jeździłem G L E z zawieszeniem pneumatycznym Airmatic i tam nie byłem zbyt zachwycony, bo auto było zaskakująco sztywne. Tak to zawieszenie elektrohydrauliczne e-active Body Control jest fantastyczne. Fantastycznie drogie i fantastycznie działa. Pomijam już kwestię skakania, ale sposób, w jaki dostosowuje się do nierówności, jest wręcz niebywały. A dodatkowo tryb curve, nie czytać kurwę, tylko curve, od słowa zakręt, jest niesamowity. Wtedy na zakręcie auto niemal w ogóle się nie wychyla, co wręcz wydaje się niemożliwe dla tak dużego i wysokiego i ciężkiego auta.
W trybie komfort kamery skanują obraz przed nami i przystosowują amortyzatory. Magia. Dawno nie jeździłem tak komfortowym autem. I tak drogim. Chociaż akurat w ogóle mnie to nie dziwi. Mercedes to klasa premium i to czuć. A cennik G L E Coupe zaczyna się od trzystu sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych za hybrydową wersję trzysta pięćdziesiąt E. Testowany mocny diesel czterysta D to minimum czterysta pięć tysięcy złotych. Oczywiście w podstawie, bo testowany egzemplarz był mocno doposażony i jego cena końcowa to pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Czyli dodatki kosztowały sto siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, ale w sumie tylko dwa dodatki podniosły cenę już o pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. A mowa tu o zawieszeniu oraz o świetnym graniu Burmester. Jeśli jednak nie podoba Wam się ścięte nadwozie, to zwykłe G L E kosztuje czterdzieści trzy tysiące złotych mniej za tą samą wersję silnikową. Wtedy też dostajemy nieco bardziej przestronne wnętrze, gdzie mamy większy bagażnik i delikatnie więcej miejsca na głowę z tyłu. No ale nie dostajemy modnego nadwozia, a dzisiaj dużo osób lubi dopłacać, żeby być modnym i nieco oryginalnym. Szukasz wielkiego, efektownego i super komfortowego suwa? G L E Coupe będzie do tego idealny. Już dawno nie jeździłem autem, które przyciągałoby tyle ciekawskich i zarazem zazdrosnych spojrzeń, co ten wielki G L E. I nawet nie musiałem włączać skaczącego zawieszenia. Po prostu to auto robi ogromne wrażenie. Jest też bardzo komfortowe, bardzo drogie i niestety ma trochę wad. Jak na przykład nie najlepsze materiały do wykończenia, super skomplikowana obsługa, atrapy wydechów, mały bak paliwa, jak na tak duże auto, czy cena. Chociaż to ostatnie w tej klasie chyba nikogo nie powinno dziwić. Dzisiaj wszystko jest już drogie. Cześć!
Hej Mercedes,
Słucham?
opowiedz dowcip.
Mówi prokurator do sędziego. Wnoszę o otwarcie okna. Sędzia na to, uchylam.
Hej Mercedes,
Tak, proszę.
opowiedz dowcip.
Co robi gość bez samochodu? Nie pobryka.
Hej Mercedes,
Słucham?
opowiedz dowcip.
Rozmawia para intelektualistów. Ona, powinniśmy wspólnie wyjść. On, od czego?